Trwa live. Znaczy się włączy, włączy. O kurde. No, witam wszystkich na live. Gramy tutaj w FIFA dwadzieścia dwa.
I strzał Kai Havertz!
Aj.
Cudowna parada Szczęsnego, naprawdę pokazał klasę.
Ło. No. No i tyle.
Dośrodkowuje z rogu, dość głęboko.
To...
Tak jakoś bez przekonania wybił tę piłkę, nadal może być groźnie. Sędzia jeszcze nie gwizdże, stosuje korzyść.
To nie był faul. To było odebranie piłki tylko.
Przerwana akcja, strata piłki.
Lukaku, pokczą. No nie, Kante. N'Golo Kante.
Piłkę ma Kanté, uwolnił się spod krycia, okazja!
O, ale weszło.
Tak, bramka!
Jeśli nie weszło, ale...
Odskakują tym golem, to już dwie bramki prowadzenia.
Dobry strzał, dobry to.
No to szanse na końcowy sukces są naprawdę bardzo realne.
To jest chyba UEFA Champions League? Nie wiem, co to jest.
Widać tutaj jak na dłoń, ile może dać skuteczna gra z kontrataku.
Ciężko mi powiedzieć, bo sobie nie włączyłem przed chwilą.
Ale najpiękniejszym zwieńczeniem jest ten strzał.
No to był nawet dobry. Jeszcze się od poprzeczki odbiło.
Naprawdę celne i mocne uderzenie, które mógłby obronić chyba tylko Superman.
O! Strzał, strzał, leci, leci i od poprzeczki.
Świetne wykończenie.
Aj, Szczęsny!
Na razie dwa zero. Havertz ma teraz piłkę. Potężna bomba to była, Jacku, ale chyba z zamkniętymi oczami.
To nawet blisko nie było. To nawet blisko nie było.
O tak, zdecydowanie zabrakło tu celności. Zła decyzja.
Mocniejszy teraz pressing. Timo Werner może strzelać.
Co to było?
Szczęsny pięknie to broni. Pierwsza klasa.
<laughs> Szczęsny pięknie to bronił, tymczasem piłka, która nawet
W okolice jedenastki teraz wrzuca.
nie poleciała w głąb bramki.
Rykoszet od rywala, co oczywiście oznacza, że będziemy mieli rzut rożny.
To przeleciała nad bramką. Szczęsny pięknie broni.
Teraz z rogu na jedenasty metr. Zażegnane teraz niebezpieczeństwo. Pewnie to wybili. Ach, niewiele teraz zabrakło po tym strzale z woleja.
No pada, widzicie, w prawym górnym rogu przy E A Sport Live.
Wielka szkoda, naprawdę ładnie to uderzył. Soczyście, kilka centymetrów i mielibyśmy tutaj piękną bramkę.
O. No. Halo?
Doskonale odebrał teraz piłkę rywalowi.
Zawodnicy Chelsea weszli dziś w tryb dostojnego budowania akcji i zdominowali posiadanie piłki. I znajduje to...
Werner?
Ale dobry strzał.
Tak, mamy bramkę!
Nice.
No naprawdę, ten wolej zasługuje na brawa.
No to był dobry strzał.
Raz jeszcze mamy okazję zobaczyć, co tam się stało. Obrona chyba zbaraniała przy tym zwodzie.
Tak ledwo.
Znakomita okazja do strzelenia gola z takiej odległości.
Prawie by słupek był, ale jednak wleciała.
Trudno się pomylić.
No. I pyk. Szczęsny, Szczęsny nawet szans nie miał. Nawet blisko nie był.
Wznowienie gry od środka.
Czekajcie. Wstrzymujemy mecza. Coś mi przychodzi tutaj. trzydzieści siedem wiadomości, okej. Dobra. Lecimy dalej.
No cóż, sami Państwo widzicie, jak układa się ten mecz i wynik. A to dopiero pierwsza połowa.
Okej.
Udany odbiór Thiago Silva.
Pyk.
Jest potwierdzenie. Tylko dwie minuty doliczone do regulaminowego czasu gry.
Ajajaj.
Niepotrzebna strata piłki.
Co to było? Halo? Hmm. I tak przerwa.
I sędzia zaprasza piłkarzy na przerwę do szatni.
Nie, dobra, to przeskipnę. Nie, dobry był ten strzał przed chwilą, ta bramka. Jak ledwo co wyleciało, ale jednak była. Jednak była brama.
Jak on tego nie wykorzystał? A i mogli prowadzić już na...
Zero osób. Chyba się na Twitcha przy...
Jest gwizdek. Ostatnia prosta przed koronacją zwycięzcy UEFA Europa Conference League. Albo przed dogrywką. Jest za linią obrony, uwaga!
Nie wiem, czy przed dogrywką, chociaż...
Genialna interwencja Szczęsnego. Interwencja, wybicie. Znakomicie, jak z podręcznika.
No to była obrona absolutnie pierwszorzędna.
Co ufałisz?
Doskonale przewidział zamiary strzelca i obronił ten strzał.
Ojej.
Oklaski.
Sędzia ma dość takich zagrań i ostrzega teraz, że następne takie przewinienie skończy się od razu żółtą kartką.
No tak, trzeba gdzieś postawić granicę.
Fajne jest to, że jest spadł.
Dobra decyzja. Indywidualna akcja może tu coś zmienić.
Tak?
Ale nic z tego nie będzie. Dobra gra w obronie.
Halo, ktoś może pobiegnie?
Na skrzydle zrobiło się luźniej. Chelsea chce to wykorzystać.
Aj.
Gol!
Była?
Wow! Naprawdę niewielu jest dzisiaj strzelców tak wybitnych jak Lukaku.
Nawet nie zauważyłem. Lol. Nie wiem, jak to się stanęło, ale... Chcę to zobaczyć.
Teraz na ekranach powtórka tej bramki.
Okej, leci piłka, leci.
Kapitalny kontratak.
Tutaj wykopałem.
Rywale nie zdążyli nawet postawić zasieków obronnych.
A, jednak dotknął.
Potem pozostawało tylko to wykończyć.
A ten gościu sobie przeleciał.
Główka bez podskoku załatwiła sprawę. Szybki, precyzyjny strzał, który trudno obronić.
A ja on za daleko sobie pobiegł i... Przede mną.
No, ten mecz jest zupełnie bez historii. Na boisko wyszła jedna drużyna, a druga na stadion na razie nie dojechała. Ostro go tam naciskają. Bramkarz wybija, ale gra się toczy.
Kurde.
Gwizdek oznajmia nam tutaj spalonego.
Dobry. Aj, ale dobry był
Szybka decyzja, nie było się nad czym zastanawiać.
Tak jest, bramka nieuznana.
strzał był, bo on w ogóle nie zdążył dobiec do bramki.
No bo offside ewidentny.
A zatem będzie zmiana. Otwiera się teraz szansa dla kogoś z ławki rezerwowych.
Jimenez robił? Wojciech Szczęsny.
Skutecznie teraz odbiera. Wyszedł sam na sam, uwaga!
Oj!
Oj, ale to teraz zawalił.
Fajną traktorię miał piłkę, ale...
Sytuacja sam na sam z bramkarzem. Powinien sobie poradzić, a tak pudłuje.
Chciał uderzyć silnie, zapomniał o precyzji.
Ale już tak nie tak, już nie tak dobrą. Czekajcie, włączę sobie czat, o ile mam włączony. Lewy do, lewy górny róg. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. Ankara Messi, Ankara Messi.
Traci piłkę po tym wejściu. I strzał Kai Havertz.
Aj.
I teraz rozpoczną z rzutu rożnego.